Dzień dobry, dzień dobry, kochani. I znowu przychodzę, kochani, do Was z zakupami. Nic nie gotujemy dzisiaj, mimo że spotykamy się, kochani, w kuchni. Dużo, dużo przypraw mi się pokończyło, więc trzeba było zrobić po prostu, uzupełnić swoją szafkę, spiżarnię, bo jak wiecie, dużo gotuję, dużo piekę, więc potrzebuję różnego rodzaju produktów. Tak się składa, że akurat proszek również się skończył, wyszedł i poszedł, nie wrócił. Więc tak, częściowo z Biedronki zakupy, częściowo z Kauflandu. Mamy tutaj ten, co ja zawsze, wiecie, kupuję, proszek ultra do ubrań kolorowych. Już go odstawiamy. Przechodzimy do pozostałych produktów. Tym razem z owocków, bo jak wiecie, w Biedronce teraz są te punkty. Jak się weźmie na, na kartę Biedronki jakieś owoce, to jest dodatkowy punkcik. A że dzieci, jak to dzieci, wiadomo, chcą misia, więc y, mamy te tutaj mandarynki tym razem. Kochani, czekajcie, odstawię. I przejdźmy do pozostałych rzeczy. Tutaj akurat na wagę są płaty śledziowe słone, bo chcę sobie zrobić fajną taką sałatkę śledziową. Jeżeli mi się uda, to Wam nagram. Nie wiem, czy będziecie mieli przed tymi zakupami, czy po tych zakupach tą sałatkę. Dzisiaj, jak już tutaj Wam nagram, co kupiłam, to po prostu wrzucam sobie te płaty śledziowe do wody. Czekajcie, bo telefon mi dzwoni, muszę przerwać. No dobra, kochani, lecimy dalej. Aktualnie dzieci właśnie wróciły ze szkoły i musiałam przerwać. Jeszcze telefon zadzwonił. Czyli tak, skończyłam na śledziach. Śledzie ten, jak mówiłam, namoczę sobie w wodzie. Raz tą wodę zmienię i pewnie jutro sobie zrobię sałatkę. Jaką to być może nagram, to zobaczycie. I śledzie, dobra. I co dalej, kochani? Zobaczcie. Ile tutaj mam tych, tych torebeczek. Torebek, torebeczek. Masa, masa, masa przypraw, kochani moi. Więc już Wam pokazuję, co tutaj się znajduje. Może trochę chaotycznie, bo jest tu przeważnie po dwa opakowania z tych y, właśnie rzeczy. Czyli lecimy i sobie na drugą stronę będę przekładała. Kminek cały.
Gorczyca biała. Kisiel morelowy. Budyń malinowy. Tymianek suszony. Kisiel morelowy drugi. Tymianek suszony druga sztuka. Gorczyca druga sztuka. Kisiel cytrynowy. Budyń śmietankowy. Budyń śmietankowy sztuk dwa. Ziele angielskie. Dobrze, idź. Ziele angielskie. W ziarkach. Cynamon mielony. Kisiel cytrynowy chyba sztuk dwa. Budyń waniliowy. Kolejny. Kisiel truskawkowy. Papryka ostra mielona. Miała być słodka, wzięłam ostrą, zobaczcie. Pomyliłam się, mam swoją. Cynamon sztuk dwa. Bazylia suszona. Oregano suszone. Kolejna papryka ostra mielona. Ale to wiadomo, to się nie zmarnuje. Budyń malinowy. Kisiel truskawkowy. Ziele angielskie kolejne. Oregano kolejne. Widzicie, ile tych torebek? Kminek cały i, i budyń waniliowy kolejny. I z przypraw to mam jeszcze tak. To akurat z Kauflandu. Pieprz, pieprz czarny w ziarnkach, takie duże opakowanie trzystugramowe. Duże opakowanie liścia laurowego, pięćdziesiąt gram. Duże opakowanie majeranku, sto czterdzieści gram. Co dalej, kochani? Czekajcie, może się troszkę podsunę. Co dalej, co dalej? Mamy Elmex Junior, pasta do zębów od szóstego do dwunastego roku życia. Herbatki na zimno. Ta herbatka akurat z Biedron, y, chyba z Biedronki. Nie, nie z Biedronki, z Kauflanda. Herbatka na zimno, truskawka, rabarbar.
Takie herbatki też na zimno do spróbowania jeszcze nie mieliśmy. Możesz sobie gazetkę wziąć. Czyli
To są chemiaki są.
tutaj jest jakaś y, chyba wiśniowo-truskawkowa, a tutaj jest cytryna mięta. Będę testować i zobaczę, jak tu one będą nam się sprawdzały. Taka nowość. Po dwadzieścia tych to rybeczek tutaj. Dobra. Z Biedronki takie awaryjne ciasteczka, te kruche. Jakby w razie coś po prostu nie upiekłabym coś, to zawsze sobie można do kawki schrupać. Takie ciasteczka. Czekajcie, jakoś muszę tak odkładać, żeby mi tam nie pospadało. Tutaj sobie kupiłam akurat ten farbę, widzicie, taka ciemna wiśnia do włosów. Jakoś też tak odstawiamy. Przyprawa tak zwana Maggi, bo już mi się kończyła. Z produktów mlecznych to mam tutaj właśnie jeszcze śmietanę trzydzieści, trzysta trzydzieści mililitrów, dwa jogurty, jeden do pewnie do jakiegoś ciastka yy, ze śliwkami, bo akurat śliwki są, przyjechały. W sumie mogę Wam potem pokazać. Zrobię jakieś ciastko ze śliwkami i jeden jogurt do tej sałatki śledziowej. Już odstawiam. Tutaj jeszcze mamy
O banan.
yy, tak, yy, margaryna wyborna do smarowania chleba i jeszcze jedna margaryna taka tutaj do pieczenia, żeby była. Herbatka czarna. Mój mąż preferuje czarną herbatkę, więc czarna herbatka. Tutaj y, podpaski kobiece sprawy i dwa opakowania też y, tamponów Femina. Już, kochani, już odkładam, już, już, już. Chaos mi się tutaj troszkę robi.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Do tego, do tego banany. Ładne były, więc kilka sztuk wzięte. Bananów, chyba też w Kauflandzie. I takie dwa ciasta Dwa ciasta francuskie, żeby coś na szybko y, zrobić. Mam nadzieję, że one fajnie się u mnie sprawdzą. Jeszcze akurat tych nie miałam, też z Kauflanda, bo jak jakiś czas temu pokazywałam, to były jakieś eko i nie za bardzo. I kupiłam sobie, moi drodzy, patelnię. Patelnię, taką normalną, czekajcie. Patelnię. Już Wam pokazuję, wspólnie ją otworzymy. Patelnia taka, wiecie, trzydzieści centymetrów średnicy, taka większa. Tutaj taka fajna rączka, jakby imitacja drewna. I czekajcie, zaraz ściągniemy to zabezpieczenie, bo ja to jestem zdolna. Czekajcie, nożyka sobie jakiegoś wezmę. I to trzeba chyba przeciąć, żeby to ściągnąć. O. Tą folię. Dobra, chyba jest otwarte. Zdolność moja nie zna granic, kochani. O. Mamy to. To już pójdzie do wyrzucenia. Tutaj prezentuje się tak. Nie ma jakiejś takiej, wiecie, bardzo warstwy tutaj, żeby się zdrapała. Od spodu prezentuje się tak. Ja Was tu, kochani, cennie przedstawiam ze względu na to, że w każdym sklepie, w każdym sklepie, kochani, to inaczej wygląda. Więc takie dzisiaj zakupy. Sprzątam to wszystko ze stołu i biorę się, kochani, za robienie obiadu, bo właśnie dzieci wróciły, jak słyszycie, ze szkoły i zrobił się troszeczkę chaos, a ja mam tutaj zawalony stół zakupami. Dobra, kochani, to na tyle. Żegnam się. Pa!